Witajcie, drogie wagi, na czytaniu. Na jesień. Jesteście ostatni w tym czytaniu. Bardzo Was przepraszam, że długo czekałyście. Ale mam nadzieję, że to czytanie będzie jakąś pomocą dla Was, że coś Wam pokażę, że będzie jakąś wskazówką. I właśnie widzicie tutaj całe rozdanie. Są karty spośród moich kart, które mówią o takich energiach ogólnych. Na ten cały czas są też właśnie takie energie, które pokazują jakieś Wasze wewnętrzne przemiany. To są te u góry, te w środku, ten rząd środkowy oznacza materię, pracę, finanse, a ten na dole to uczucia, relacje. I może właśnie tak przejdziemy od ogółu do szczegółu, czyli najpierw ogólnie. Widzę tutaj, że ta jesień będzie stabilizowaniem czegoś w Waszym życiu. Będą się zmieniać od wewnątrz w Was różne spojrzenia na rzeczy. Będziecie gasić jakieś trudne sytuacje budowaniem czegoś tak po nowemu. Będziecie też wykazywać się dużą cierpliwością, znając rytm natury. Być może dla wielu z Was będzie to teraz sięgnięcie po zbiory. To, co zasiałyście jakiś czas temu, teraz będziecie zbierać plon. Myślę, że to jest ogólnie czas zmian, takich w dobrym kierunku, choć nie będzie to czas też łatwy. Jest tutaj kilka takich trudniejszych energii. To są piątki, pięć kielichów, pięć buław. Tutaj one mówią o przechodzeniu przez jakiś kryzys, ale takie kryzysy nam są potrzebne, żeby właśnie coś przetransformować w sobie. Mamy też kartę śmierci, czyli żegnania czegoś w naszym życiu, co nieuchronnie dobiega końca. Ale też jest tutaj dużo takiej równowagi. Myślę, że właśnie w pracy pokazuje się nam równowaga. Słońce, czyli jakiś sukces, dążenie do czegoś, konkretnego, z takim zapałem dużym, bo jest też osiem buław. Myślę, że jesteście w takiej stabilnej pozycji w zdobywaniu materii, bo jest tu karta siły, ale w uczuciach również, pomimo jakichś tam chwilowych może nieporozumień, czy w Waszych relacjach, czy w jakimś patrzeniu w siebie, to w rezultacie wyruszacie do przodu. Tutaj być może nawet temu towarzyszyć będzie jakaś podróż nieznane, bo jest karta sześciu mieczy. Być może jest to zdobywanie jakiegoś następnego szczebla w Waszej relacji, wchodzenie właśnie w nieznane, ale z taką też kartą dużej równowagi, stabilności. I też myślę, że tutaj w relacjach miłości jest to ogólnie czas bardzo dobry. I może właśnie teraz zacznijmy szczegółowo już omawiać karty i właśnie od tych moich rozpoczniemy to omawianie. I tutaj właśnie one są takie bardzo, bardzo piękne, mówiące o spełnieniu, o takiej delikatności uczuć. Tutaj jest właśnie para, która jest zakochana, która trzyma się za ręce, która idzie w takim wspólnym kierunku, poprzez taki raj, taki ozdobiony różami, pełno tu jest motyli. I myślę, że to jest właśnie taki, taki czas, kiedy być może właśnie zauważycie w tych swoich relacjach, jakie one są ważne, jacy wy jesteście ważni w nich. Być może to są momenty, kiedy będziecie odnawiać coś w waszych relacjach, będzie takie wchodzenie na wyższy <laughs> level poprzez takie zauważenie siebie, docenienie siebie, bo druga karta to jest właśnie takie przytulanie i kochanie siebie. I jest tutaj pokazana kobieta, która jednocześnie trzyma rękę na sercu i drugą ręką trzyma tutaj czakrę gardła, czyli tutaj jest umiejętność wypowiadania tego, co w sercu, na zewnątrz, tych swoich potrzeb. Być może tu jest wypowiedzenie jakichś uczuć, powierzenie komuś swojego serca. Myślę, że tutaj jest jakaś może nowa przygoda, która Was stabilizuje, która dodaje Wam radości życia. Dla wielu z Was to jest po prostu zdanie sobie sprawy ze swoich uczuć. I może teraz przejdziemy do kart z górnego rzędu, które mówią też bardzo ogólnie o tym, co się może wydarzać. I tutaj właśnie zaczyna się taką bardzo stabilną energią cesarza, który coś organizuje, który coś układa, który coś stabilizuje. Cesarz to jest być może ktoś konkretny w Waszym życiu, kto przychodzi, żeby coś poskładać. Bo następna karta mówi o tym, że właśnie coś się kończy, że tutaj czas porzucić jakąś przeszłość, czas oddać jej hołd i puścić właśnie w przeszłość, czas odrodzić się do czegoś na nowo. I tutaj ta śmierć pokazana jest w taki też specyficzny sposób. Właśnie tutaj jest dużo motyli i te motyle tak pokazują się też w mojej karcie. Może spójrzmy na nie obie. Właśnie tutaj czuję jakieś uwalnianie się czegoś w Was, jakiegoś przekonania być może, jakiegoś wyczekiwania na coś, może jakiegoś schematu myślenia. Poddajecie się po prostu życiu, poddajecie się chwili. Być może uznajecie, że już macie pełną możliwość uczestniczyć w tym życiu, porzucić właśnie jakąś tęsknotę, jakiś żal. Może tutaj jest tęsknota jakaś za utraconymi bliskimi albo za jakimiś chwilami z przeszłości. Bo też w tych kartach ogólnych, może jeszcze raz na nie spójrzmy, jest też właśnie karta takiego czekania, siedmiu denarów, takiego czekania, żeby się zapełnił kosz darami, darami właśnie jesieni. I tej jesieni myślę, że przyjdzie właśnie zebrać ten plon, żniwo. Żniwo czegoś, co powinno się już zakończyć. I tutaj myślę, że kończy się jakiś żal, kończy się jakiś smutek. Bo są tutaj karty właśnie pięciu, pięciu kielichów i karta pazia denarów. I może spójrzmy na nie obie. Obie pokazują, przepraszam Was za hałasy zza okna, one pokazują budowanie, zbudowany w zasadzie taki płot, ogrodzenie. W tej karcie pięciu kielichów to ogrodzenie jak gdyby jest takim oddzieleniem roślin od źródła wody i one chyba wkrótce uschną, niezasilane źródłem, bo ten płot je właśnie oddziela od tego źródła życia.
I, i myślę, że w jakiś sposób Wy byłyście oddzielone jakąś tęsknotą za czymś, jakąś y, niemożnością zrobienia czegoś. Być może tkwiłyście w jakiejś przyszłości. Y, I to było takie właśnie y, usychanie, brak, y, brak tej wody powodował, że y, czułyście się może poza nawiasem, y, może właśnie poza jakimś życiem, poza nurtem życia. A tutaj potrzeba jest ochrony, zbudowania takiego płotu, który chroni ogród przed tym, co jest na zewnątrz, ale jednocześnie ten płot nie odgradza od wody, od źródła, tylko daje ochronę. To jest zupełnie co innego. Tutaj właśnie na karcie tego pazia denarów pokazana jest lipa, która jest takim drzewem zapewniającym bezpieczeństwo. To jest drzewo, które daje ochronę. I myślę właśnie, że dajcie sobie ochronę tych uczuć, które macie w sobie, dajcie im przepłynąć. Nie bójcie się łez, bo myślę, że w tych pięciu kielichach brakuje tutaj takiego wypłakania się. Myślę, że one mogłyby zasilić te łzy właśnie, to, że pozwalacie sobie na to, żeby, żeby coś zakończyć, żeby czemuś dać odejść, trzeba to wypłakać. I to jest taki smutek, który zostanie uwolniony i dzięki temu będziecie mogli poczuć się silniejsi. Dzięki temu będziecie mogli poczuć znowu radość życia, otworzyć się na nią i zacząć coś konstruować. I może teraz spójrzmy na karty te ogólne plus materia, żebyśmy się dowiedzieli właśnie, jak to się przekłada na budowanie czegoś konkretnego. Bo tutaj taki konkret nam się pokazał w tej karcie cesarza i pod nim zaraz jest właśnie karta siły. Czyli Wy, jak przebrniecie przez ten etap porzucania tej przeszłości, dacie jej odejść, być może właśnie pamięć o kimś, kogo utraciłyście, być może pamięć o jakichś zdarzeniach, wreszcie dacie temu spokojnie odpłynąć i zyskacie tym taki spokój i właśnie siłę i zdrowie. Być może dla wielu z Was właśnie a propos zdrowia, to będzie też czas takiego uzdrawiania, bo karta siły mówi o prężności takiej właśnie też fizycznej. Być może to był czas jakiegoś niepokoju, który teraz pożegnacie.
Dacie odpłynąć temu, co spędzało Wam sen z powiek. Poczujecie też taką wiarę i nadzieję w to, że wszystko będzie dobrze, bo jest tutaj też karta wiary właśnie, karta papieża, która jest też taką stabilizującą energią. Więc myślę, że te arkana wielkie, tu zaraz pojawia się słońce, mówią o tym, że nabieracie takiej pogody ducha, patrzycie przed siebie, patrzycie z wiarą i ufnością, że wszystko się poukłada i tak właśnie będzie. Jeśli chodzi o Wasze pracę, tutaj możecie czuć się spokojnie, stabilnie, silnie, bo oprócz tej karty słońca, która zapowiada właśnie sukces, taką kreatywność też Waszą, ta karta siły, która mówi o silnej Waszej pozycji, jest też karta równowagi, czyli negocjacji, porozumiewania się, spokoju, harmonii. Więc tutaj jak gdyby Wasza sytuacja jest bardzo dobra, harmonijna. Tutaj jest takie skierowanie, przekierowanie Waszej uwagi na możliwości, na kreatywność, na twórczość, na komunikację, bo też jest karta ośmiu buław, która właśnie mówi o takim pójściu do przodu w czymś, o skoncentrowaniu się na czymś. I może właśnie przyjrzyjmy się już teraz samym tym kartom mówiącym o materii. Zobaczcie, ile tutaj jest właśnie tego słońca, bo i w karcie tego lwa, tej siły pokazane jest to słońce i jest kobieta w czerwonej sukni, która jest pewna siebie, bo karta siły daje nam tą pewność, więc cokolwiek nie podejmujecie teraz, to jeżeli nawet jest to jakieś wyzwanie, to będzie takim dobrym sprawdzeniem swoich możliwości, swojej kreatywności, siły właśnie i da Wam tutaj też wejście wyżej. Być może tutaj jest jakiś sukces, jak, jakaś sytuacja, w której zostaniecie docenieni, zauważeni, bo karta papieża mówi o takim docenieniu też. Jesteście w pozycji mistrza, kogoś, kto może dać dobrą radę, kogoś, kto jest bardzo mądry, kogoś, kto naucza. Być może będziecie mieć swoich uczniów, będziecie w swojej pracy mieli możliwość wykazać się mądrością, pokazać, wskazać komuś kierunek, być może też będziecie mieli możliwość sięgnąć po wyższe stanowisko. <clears throat> Będziecie też precyzować bardziej się na, na czymś konkretnym, na jakimś celu, bo właśnie te osiem buław o tym świadczy, że idziecie w jakimś bardzo konkretnym kierunku i tutaj jest dużo komunikacji, dużo waszego działania, dużo takiej aktywności i to Was spełnia, to Was realizuje, więc tutaj jeśli chodzi o, o pracę, o zarabianie pieniędzy, to tutaj jest duża stabilność, efektywność i to jest bardzo dobry czas. I tak tutaj też patrzę, że tutaj to słońce bardzo Wam sprzyja. Słońce będzie w ogóle w znaku Skorpiona. Tutaj jest właśnie ta śmierć, to jest skorpion, to jest takie bardzo dogłębne wnikanie w coś, zauważenie czegoś, jakiejś być może prawdy, bo słońce to jest takie rozświetlenie. Ale też to słońce właśnie w Skorpionie bardzo Wam sprzyja, bo tutaj jest karta tych siedmiu denarów, ten pełny koszyk. Zobaczcie, ta jesień daje Wam właśnie tą obfitość zbioru. Więc myślę, że jeśli chodzi o materię, to tutaj będą się dobre rzeczy wydarzały, które Wam pomogą w zrozumieniu, że no, w Waszych rękach jest Wasza siła, także w Waszych rękach jest Wasz los, że to właśnie Wy zbieracie do tego koszyka i Wy jesteście bardzo sprawczy, no bo tu od Waszej energii dużo zależy. I może teraz przejdziemy do sfery uczuć, emocji, bo też w tych czytaniach prywatnych zazwyczaj pytacie o pracę, <laughs> o Wasze finanse i o to, co w uczuciach, o relacje. I oczywiście to czytanie jest ogólne i nie odpowie na wszystkie tutaj problemy, ale to zapraszam właśnie do czytań takich osobistych i one mogą być wtedy bardziej precyzyjne. I jeśli chodzi o uczucia tutaj, to może spójrzmy właśnie te energie ogólne w połączeniu z tymi kartami na emocje. I tutaj właśnie widzę też takie stabilizowanie duże w Waszych relacjach albo w wyjściu ku relacjom, bo to oczywiście zależy od Waszych sytuacji. Nie wszyscy mają swoje pary, nie wszyscy są w związkach, ale jeżeli jesteście w relacjach, to tutaj widzę, pomimo jakichś może różnicy zdań, bo jest karta pięciu buław, jest karta pięciu kielichów, która mówi właśnie o jakichś takich y, trudniejszych chwilach, może właśnie pod koniec jesieni. To y, będzie ogólnie stabilnie, dojdziecie do porozumienia, bo tutaj y, jest karta y, równowagi, po raz drugi zresztą w tym czytaniu, więc myślę, że to ma znaczenie, że dojdziecie do porozumienia, do jakiejś takiej harmonii ze sobą i <laughs> właśnie ze swoim partnerem, partnerką. Myślę, że tu jest możliwy w ogóle jakiś wyjazd albo jakaś wspólna taka integracja w nowym kierunku, to znaczy rozwój jakiś, być może wspólny kurs, może po prostu wspólne wzrastanie w czymś, co Was obojga interesuje. Tutaj też widzę, a propos właśnie stabilizacji, taką piękną postać Królowej Dysków, która jest właśnie takim przypływem obfitości, macierzyństwa, czegoś takiego bardzo ciepłego, dobrego. I myślę, że no właśnie jesień da Wam takie poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli jesteście kobietami, to myślę, że Wy się tak poczujecie w przytuleniu takim właśnie męskim, w takim pocieszeniu po jakimś trudnym czasie. Nawet jeżeli będą towarzyszyć Wam jakieś trudniejsze momenty, to będziecie wiedziały, drogie Panie, że jesteście właśnie otulone czułością. Jeżeli jesteście mężczyznami, to właśnie taka kobieta pełna takiego otulenia właśnie i czułości będzie u Waszego boku i będzie Was wspierała w chwilach, w których nie będziecie tacy może pewni siebie, będziecie przeżywać coś trudniejszego. No nie wiem, czego mogą dotyczyć takie trudniejsze chwile, ale myślę, że to w życiu każdego z Was może być różnie. To oczywiście też mogą być jakieś trudne sytuacje związane z bliskimi. Być może to będzie jakaś choroba, ale tutaj wszystko to będzie takie harmonijnie układane w Was w formie po prostu doświadczeń, które przechodzą do przeszłości, bo no, ta karta tej, tych sześciu dysków, która jest tutaj na początku, ona mówi właśnie o takim przepływie, o, o harmonii, o bezpieczeństwie, o równowadze.
I, i może teraz spójrzmy już tylko na same karty te uczuciowe, które pokazują, że może właśnie po takim jakimś tam trudniejszym czasie przychodzą właśnie takie dobre też sytuacje, w których zaczynacie rozwijać się, rozkwitać, bo całe czytanie kończy karta trzech buław, która jest właśnie taką czystą energią gotowości na nowe. I tutaj widzę dużo dobrych rzeczy, takiej obfitości, która właśnie Was nagradza za jakieś tam trudniejsze rzeczy. I myślę, że też tutaj w połączeniu może spójrzmy na te moje karty, bo one właśnie dużo mówią o uczuciach. W połączeniu z tymi moimi kartami tutaj widać spełnienie. Tutaj widać jakieś połączenie, wejście w nowy etap, być może z nową osobą, która się pojawia w Waszym życiu, a być może właśnie to jest takie ukojenie, którego doznajecie właśnie w połączeniu, najpierw ze sobą, bo dotykacie swojego serca, widzicie Wasze potrzeby, wiecie, czego byście chciały i to jest takie ukochanie siebie, takie zauważenie siebie i swoich potrzeb, wypowiedzenie ich i to, że wypowiecie to, na czym Wam zależy, spotka się z dobrym przyjęciem, bo macie wokół siebie osoby, które, które Was kochają. Bo tutaj też w karcie sześciu mieczy, zobaczcie, widzę takie właśnie porozumienie. Też tu jest dotknięcie rąk, tu jest widać rozmowę, tu jest porozumienie. Tu jest też taka wielokolorowość, wielobarwność tego, w co wchodzicie. To jest w ogóle karta wodnika. To jest Merkury w wodniku. Tutaj myślę, że jest właśnie to porozumiewanie się, to jest negocjacja czegoś, to jest też wychodzenie jak to wodnik w coś nowego, w coś ekscytującego, w coś nieznanego, ale z odwagą. I może dla niektórych z Was oznaczać to w ogóle wyjście w nową przestrzeń, przeprowadzkę, może właśnie bycie razem z partnerem, zdecydowanie się na bycie razem.
I to jest też takie, takie miejsce, w którym zauważacie, jak piękne może być życie. To jest właśnie też ta moja karta, radość z bycia razem, <laughs> to spełnienie. To jest też karta trzech buław, wychodzenie, gotowość na, na coś nowego, wychodzenie temu naprzeciw. I to spełnienie, ten sukces, sześć dysków, które tutaj to zaczyna, zobaczcie, to jest karta takich spełnionych życzeń, bo tu jest złota rybka. Myślę, że dużo jest w tym radości, ale dużo też jest takiego wychodzenia naprzeciw temu, co byście chciały, temu, o czym marzycie, drogie wagi. Nie bójcie się marzeń, nie bójcie się ograniczać w tych swoich marzeniach. Wypowiedzcie to, co spełniłoby Was, wypowiedzcie to odważnie, a zobaczycie, że ma się to y, możliwość zamanifestować. Właśnie tej jesieni coś się spełni. I może powrócę tutaj do y, kart, które mówią właśnie o takim spełnieniu, y, bo tutaj jest właśnie ta królowa dysków. Zobaczcie, ile ona ma w sobie bogactwa, ile ona ma y, takiego przepełnienia obfitością. I jest ten y, koszyk y, pełen bogactwa jesieni, y, napełniony po brzegi. I jest ta złota rybka, która spełnia życzenia. I jest też karta siły. Jak gdyby to wszystko możecie osiągnąć dzięki właśnie takiej odważnej postawie, pewności siebie. I myślę, że ta jesień może Wam przynieść dużo zmiany. Jeżeli popatrzycie na siebie jak na kogoś, kto to wszystko może, na kogoś, kto nic nie musi. I właśnie dzięki temu, takiej odwadze, a jednocześnie takiemu luzowi, bez spięcia, w odpuszczeniu właśnie czegoś z przeszłości, poddaniu się temu, co płynie do Was, możecie poczuć spełnienie, możecie poczuć radość życia. I tego Wam bardzo serdecznie życzę i do usłyszenia.